Nie wiem, czy wiesz, dwie wiosny temu, gdy nad królestwem panował lord Jarosław, nad ziemiami opadały ostatnie cienie wielkiej zarazy. Wówczas Urszula, pani Wielkiej Unii, zabroniła wysłać wsparcie, mówiąc, iż łamana jest praworządność. Lecz gdy władzę objął jej przyjaciel, w magiczny sposób praworządność powróciła i skrzynia ze złotem trafiła do królestwa, co władza dumnie wyniosła na swe sztandary. Klucze do skrzyni dostała Lady Katarzyna, a gdy skrzynię otwarto, rządzący wzięli przykład z wojownika Majka zza oceanu, który fortunę wydał na tygrysy, tysiące gołębi pocztowych, flotę rydwanów i diamentowe klepsydry. Jego wydatki były szalone, ale on przynajmniej wydawał swoje złoto, a nie ludu. Miliony złotych poszły na dziwy, jakich sam Dalton by nie wymyślił. Dom rozkoszy w zamkowych lochach, mobilne kawiarki droższe niż sprowadzenie kawy z dalekiej Kolumbii, łodzie, co nie na bitwy, lecz ku słońcu wiodły lordów, gotowanie na żywo niczym u Makłowicza, plackarnia z magicznymi lustrami, oranżeria w karczmie, gdzie Turek barana zawija w placki, muzeum ziemniaka ku czci Lady Kingi, nadmorski kurort Lady Violetty, otoczony góralską łącką, za królewski milion i wiele, wiele innych, o których mógłbym pisać bez końca. Lecz szkoda mi atramentu i pergaminu, bo ja wydaję własny trud i złoto, by kroniki te powstawały. A rządzący, mając w rękach nie swoje sakiewki, kompromitują się tak, że lud w karczmach powiada. Brakuje jeszcze, żeby któryś z lordów zaprosił pedofila na obrady o ochronie dzieci.